Tutaj postawiłem ten ul na ilu ramkach? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, też na siedmiu. Mocno było tutaj też rodzina. Zobaczmy, jak wyglądają skrajne ramki. No tutaj rameczka w tym miejscu jest lekkie zarzewie takiego brudnego jakby. Yy, no wiecie, co to jest. Nie będę wam musiał opowiadać. Tutaj też takie przejście, jakby to była jakaś poczwarka. Jakieś kubki. Ok, włóżmy tą ramkę z powrotem do środka. Zobaczmy jeszcze kolejną ramkę. No tutaj też mają pokarm. I tutaj też górą, dołem, tylko tutaj troszkę jest właśnie jakby jaśniejszego nalotu. Czyli nie chodzą tutaj pszczoły po tej stronie. No ale zostawmy to. Odłóż, wyciągnijmy ten, ten zatwór. Usuńmy tutaj te rzeczy. Tak jak widzicie, odchody pszczółek. Myślę, że to umyję im i włożę im jeszcze raz nowe, czyste. Także to odstawię do umycia. Tutaj jest wszystko w porządku. Tu sobie gniazdują raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczmy, jak się zapatrujemy tutaj na te zewnętrzne ramki. Czyli ta rodzina sobie gniazduje w środkowej części ula. No tutaj mają ten pyłek, ale widać, że tutaj ta ramka też jest lekko. No, rodzina jest słabsza. Pyłek jest, co prawda, ale tutaj jest no też wilgoci trochę. Nie wiem, może należałoby im tutaj wziąć i chyba wyciągnąć te ramki zewnętrzne. Może im tutaj ewentualnie włożyć jakąś ramkę z pożywieniem, takim świeższym. No tutaj też jest pusta ramka z tej strony. Tutaj na przykład natomiast też jest no tyle pusta, że tutaj ta część jest z, z pokarmem zamkniętym, więc tutaj wiadomo, że miód się nie niszczy. Tam zamknięty.
A zobaczmy, co tutaj jest. No, widać, że tutaj, tutaj jest e, pyłek, więc tutaj sobie podjadają go. Tą ramkę zatem zostawiam. I tutaj też mają pyłek. Więc tutaj jest wszystko ok. Myślę, że tą ramkę im zostawię. Mają pożywienie. Jeszcze bym zobaczył tylko tą ramkę jedną, czyli te dwie ramki zasadniczo mógłbym wziąć i wycofać. Znaczy ta ramka, tą bym ramkę zostawił, tą bym wycofał, bo ta jest taka ramka mało obiecująca. Z jednej strony na samym dole gdzieś jest trochę tej wilgoci. Tą bym mógł im wycofać. Tą ramkę, ponieważ jest czysta, zostawiłbym ją tutaj na krawędzi. Tą bym ramkę e, też im zostawił. Mają tutaj pożywienie i mają pyłek jako ramkę osłonową. A myślę, że tutaj mógłbym im ewentualnie dołożyć nową ramkę z pożywieniem, ale chcę tą jeszcze właśnie zobaczyć. I całe to gniazdo albo przesunąć, albo zostawić tak jak jest, tylko ramkę z dobrym, czystym pożywieniem im przynieść. O, tutaj ciężko jest. O, zobaczcie, a tutaj co? Tutaj albo został stary, stary yy, matecznik możliwe. Nie dokończyły go. Ale tutaj jedzonko jest. Nie ruszam im tego. Tutaj też mają jedzonko. Więc to im tu zostawiam. Zostawiam im tą ramkę tak jak to tutaj jest. Tutaj myślę, że im mogę włożyć albo nic im nie wkładać. Zostawić to tak jak jest. Tak jest. Przesuńmy te wszystkie ramki. Chociaż, chociaż tak można zrobić. O, w ten sposób. Prawda? I tutaj włożę im ten zatwór, który im troszkę za, zacieśni gniazdo. Dobra, no to wszystko. Zaraz tutaj do tego ula też przyjdę i będziemy. Ja sobie tutaj już resztę poradzę, to już będę robił poza, poza kamerą. Najważniejsze dla mnie było, czy pszczoły są, jak wyglądają, czy są zdrowe, czy mają pokarm, czy latają, czy czegoś im brakuje. Oczywiście liczę na wasze głosy. Zobaczcie, siedzą se tu ładnie, czyszczą. Pewnie, że tak. No to co? Trzymajcie się w tym nowym roku. No i oby, jak to się mówi, obyśmy mieli duże zbiory. Cześć.